Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem, tag o mnie. Ja wiem, że już robiłam kilka tagów, które właśnie były tego typu, czyli czego jeszcze o mnie nie wiecie, no takie podobne. Myślę, że takie tagi bardzo ogólne dają Wam możliwość bardziej poznania mnie, co jest bardzo istotne. I tutaj przeczytałam właśnie ten tag o mnie, about me. I tu jest 36 pytań, które mam dla Was przygotowane. Ja przeglądałam wszystkie swoje filmiki i nie znalazłam tego tagu na swoim kanale. Jeżeli on jednak jest, a mi coś umknęło, to po prostu dowiecie się może czegoś nowego ode mnie. Ale chyba tego tagu nie ma, więc zapraszam na oglądanie. Także startujemy bez 36 pytań, a ja jak zwykle się pewnie rozgadam, więc chcę startować. Pierwsze pytanie, jak masz na imię? Mam na imię Bogumiła, nie Bogusława. Kiedyś imienia bardzo nie lubiłam, teraz je bardzo lubię, bo bardzo mało osób ma na imię Bogumiła, więc właśnie tak mam na imię. Drugie, kiedy masz urodziny? Urodziny mam 16 grudnia, urodziłam się w 1988 roku i bardzo lubię moje urodziny 16 grudnia, wręcz to jest dla mnie taki wyjątkowy dzień. Zawsze tego dnia staram się robić coś dla siebie i po prostu spędzać to tak pozytywnie bardzo. Zwykle z ludźmi, którzy są mi najbliżsi. Kiedyś jak byłam mała, to wiadomo, prezenty to były w ogóle wow. Teraz często sobie na urodziny sama robię prezenty. Także tak to jest z moimi urodzinami. Co studiujesz? Studiowałam pedagogikę specjalną oraz socjologię mediów. I tu jeszcze jest pytanie, wymarzona praca w dzieciństwie. Chciałam być dziennikarką, pracować w telewizji. Także to jest moje nadal takie wymarzone marzenie, jakie mam. Czwarte pytanie, czy masz chłopaka? Tak, mam chłopaka, Bartka, którego znacie. Piąte, jakiej muzyki słuchasz? Ja już słucham muzyki pop, trochę rocku, ogólnie to, co leci w Esce, no i tak ogólnie w radiach.
Nie jestem jakoś strasznie mega ambitna, jeżeli chodzi o muzykę. To, co mi się spodoba, to naprawdę słucham. Czy pracujesz? Tak, pracuję. Pracuję w dwóch miejscach obecnie. Obie prace są związane z pracą przy komputerze i są to prace w domu. Robię to właśnie w domu. Bardzo chciałabym znaleźć pracę taką, w której idę o 8, wracam o 16 i jakby taką pracę z prawdziwego zdarzenia. Siódme pytanie. Czego szukasz w drugiej osobie? Na pewno szczerości, wrażliwości. Myślę, że jeżeli ktoś jest szczery i wrażliwy, to reszta cech jest stuprocentowa. Właśnie dla mnie najważniejsze jest to, żeby ktoś był szczery i wrażliwy, tolerancyjny. Myślę, że te trzy rzeczy są bardzo, bardzo ważne. Ósme pytanie. Do kogo się zwracasz, gdy jest ci smutno? No pierwsza osoba to na pewno Bartek, a tak to jeszcze Asia, moja przyjaciółka Ola. Myślę, że to są te osoby. Dziewiąte pytanie. Ulubione jedzenie. Najbardziej lubię jedzenie domowe. Jakby na to nie spojrzeć, nic co jem na zewnątrz, czyli w jakichś knajpach, restauracjach, nawet no, w jakichkolwiek miejscach gastronomicznych, nie smakuje mi tak bardzo jak domowe jedzenie. Im prostsze, tym lepsze. Najbardziej lubię takie domowe obiadki. Dziesiąte pytanie. Ulubiona część garderoby. Myślę, że to są bluzki, bo jakby to mogę najbardziej wyeksponować. Spodnie grają u mnie mniejszą rolę. Raczej właśnie to, co mam u góry, jest dla mnie takie ważniejsze. 11. Czy masz zwierzątka? Nie, nie mam zwierząt i póki co nie planujemy, choć mi się marzy królik. 12. Ulubione miejsce. Chyba nie ma takiego ulubionego miejsca, do którego jakoś tak ciągle wracam. Na pewno moim ulubionym miejscem jest mój dom, w sensie moje mieszkanie, bo tu jestem jak w domu, tu jestem sobą. Uwielbiam siedzieć w dresie. No a jeszcze jak jest Bartek w domu, to już w ogóle, także w domu, dom jest moim takim ulubionym miejscem. 13. Drugie imię Wiktoria.
Bardzo lubię to imię. Kiedyś nawet prosiłam, żeby mówić do mnie Wiktoria na pierwsze imię, także bardzo, bardzo lubię to imię. 14. Ulubiony przedmiot w szkole. No to z takich ulubionych przedmiotów kiedyś to była informatyka. 15. Ulubiony napój. Herbata. Jeszcze raz herbata czarna, aromatyzowana truskawką i nic więcej do szczęścia mi jest niepotrzebne. Ulubiona piosenka teraz jest to Ada Schulz, 1000 miejsc. To jest po prostu piosenka, którą katuję i po prostu uwielbiam. Ale ja mam takie fazy, że powiedzmy tydzień, dwa, trzy katuję jakąś piosenkę, a potem całkowicie ją odstawiam. Tak samo miałam niedawno z Sylwią Grzeszczak. Po prostu całą jej płytę katowałam cały czas. 17. Imiona dla moich dzieci, jakie bym chciała, żeby miały. To jest trudne pytanie i wolałabym na nie nie odpowiadać, bo to jest decyzja nas dwojga, czyli mnie i Bartka, ale ja bym chciała jakieś takie imię, które jest nietypowe, ale takie polskie, bez jakichś tam wymyślania nie wiadomo jakich zagranicznych, czy łacińskich, czy jakichś innych takich imion. Jest kilka typów, ale na razie nie będę zdradzać. 18. Uprawiasz sporty? Nie, nie uprawiam. 19. Ulubiona książka. Ja myślę, że ostatnio moją ulubioną książką to była Krucha jak lód, o której Wam mówiłam już w którymś filmiku i to była taka moja naprawdę ulubiona. 20. Ulubiony kolor jest to koralowy, pomarańczowy, intensywny różowy. Wszystko, co jest takie bardzo intensywne i kolorowe. 21. Ulubione zwierzę. Ja nie mam jakichś ulubionych zwierząt. Ja się wychowałam z kotem i psem. Lubię te zwierzęta, ale nie mam jakiegoś takiego bzika na tym punkcie. Perfumy. To jest 22 pytanie. Ja nie przykładam bardzo dużej wagi do perfum, ponieważ nigdy sobie nie kupuję sama perfum. Zawsze dostaję jakoś w prezencie, ale ostatnio sobie kupiłam mgiełkę do ciała w Bath & Body Works, truskawkowo Truskawka z czymś tam i jest przepiękna i takie zapachy lubię. Ja w ogóle lubię zapachy, które są lekko słodkie, ale orzeźwiające, taki powiew lata, że czuć taką świeżość, lekkość, ale również z takimi nutami słodkimi. 23. Ulubione święto. Jest to Boże Narodzenie. To jest takie bardzo rodzinne święto. Poza tym jest to moment, kiedy możemy spędzić trochę więcej czasu razem, więc jak najbardziej to święto jest moje ulubione, aczkolwiek nie lubię zimy, co jedno z drugim się trochę kłóci, ale Boże Narodzenie naprawdę jest super. 24. Czy skończyłaś liceum? Tak, skończyłam liceum ogólnokształcące. 25. Czy kiedykolwiek byłaś za granicą i ile razy? Byłam raz za granicą, dokładnie w Stanach Zjednoczonych, na Florydzie, w Orlando i to było 10 lat temu. 26. Czy mówisz w innych językach? Uczyłam się języka hiszpańskiego i angielskiego, ale powiem Wam szczerze, że tak dawno z kimkolwiek nie rozmawiałam po hiszpańsku albo po angielsku, że nie czuję się z tym pewnie, a ja jestem osobą taką, że jak nie czuję się w czymś pewnie, to wycofuję się tak rakiem, że tak powiem. Więc hiszpański, angielski, z czego hiszpański zdawałam na maturze. 27. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam czwórkę rodzeństwa, dwie siostry i dwóch braci. Ja jestem prawie najmłodsza, mam młodszego brata, którego pozdrawiam, i trójkę starszych, jednego starszego brata i dwie starsze siostry. Ulubiony sklep. To jest 28 pytanie. Ja chyba lubię wszystkie sklepy. Jeżeli chodzi o ubraniowe, to jest C&A. Bardzo lubię się tam ubierać, bo zawsze znajdę coś fajnego. A jeżeli chodzi o zakupy, to najbardziej lubię chodzić do Wola Parku, to jest centrum handlowe, bo ono jest takie małe, klimatyczne, ale wszystko tam jest, także wiem, że to nie jest sklep, ale to jest jakby takie miejsce, w którym są moje ulubione sklepy.
29. Ulubiona restauracja. Powiem Wam, że nie mam takiej ulubionej restauracji, ponieważ dość rzadko z Bartkiem czy sami chodzimy do jakiejś restauracji. Jeżeli już gdzieś chodzimy, to jakieś takie knajpy małe. Ja ostatnio się zakochałam w kebabie Kebab King, bo mają przecudowne sałatki tam z tym kurczakiem. Nie wiem, no ten ich sos to mi tak smakuje, że naprawdę mogłabym tam chodzić częściej. Ale wolę zdecydowanie jeść domowe, zwykłe obiady. 30. Czy lubisz szkołę? Lubiłam szkołę, aczkolwiek nie lubiłam się uczyć. 31. Ulubiony youtuber. To jest dwójka taka moja ulubiona. Pierwsza to jest Natalia Baby Jane Hudson, a druga to jest Hania Digital Girl 13. To jest jak najbardziej taka moja dwójka, na którą cały czas czekam i jak jest tylko jakiś filmik, to od razu, od razu oglądam. No, jeszcze ciasteczko. O ciachu bym zapomniała naszym. Ciasteczko bardzo też lubię oglądać. 32. pytanie. Ulubiony film. Ostatnio bardzo lubimy oglądać serial Dr. House i oglądamy go w sumie codziennie. Lecimy od początku wszystkie serie, także to jest chyba taki nasz ulubiony teraz serial, a z mojego filmu ulubionego to jest Szkoła Uczuć. Wiem, wiem, że to jest wyciskacz łez i w ogóle strasznie taka ckliwa historia, ale ja bardzo ją lubię. Ulubiony program w TV. Ja bardzo lubię takie programy typu talent show, czyli Mam Talent, X Factor, te wszystkie kulinarne, czy Bitwa o Dom. Ja takie rzeczy bardzo, bardzo lubię. Nie wiem, jakoś tak lubię oglądać to, jak ludzie się zachowują w jakichś sytuacjach, jak sobie radzą. Ale takiego ogólnego programu jednego w telewizji, który bardzo lubię, to nie ma. 34. pytanie to jest PC czy iMac? Szczerze mówiąc, PC. Nie miałam nigdy Maca i chyba nie mam jakiejś potrzeby. Wiem, że teraz jest bardzo duża moda na Maci, ale ja jakoś nie potrzebuję chyba. Chociaż pewnie kiedyś, jeżeli się skuszę, to będę mówić co innego, ale jak na razie w 100% mój PC w 100% mi pasuje.
35. Jaki masz telefon? Mam Samsung Galaxy S3 i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. I 36 pytanie, ostatnie. Ile masz wzrostu? Mam 101 cm. I to by było na tyle, kochani. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście do końca i mam nadzieję, że poznaliście mnie dzięki temu tagu trochę lepiej. Do zobaczenia w kolejnych filmikach i pamiętajcie o Facebooku, blogu i Instagramie. Całuję Was serdecznie i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!